Witajcie kochani w niedzielne popołudnie październikowe, ciepłe jeszcze. I dzisiaj opowiem Wam o bardzo fajnym drzewie. Na pewno wiecie, na pewno w Polsce rośnie. To jest brzoza. Energetycznie jest to drzewo połączone z kobiecą energią i to drzewo pokazało mi swoją historię około dwóch lat temu, więc wyszło tak, że poszłam na spacer, wzięłam tylko klucze ze sobą i telefon, no i jak zawsze jest ładny dzień, idę do parku, położyć się przy drzewie i w momencie, gdzie się położyłam, to drzewo mi pokazało całą historię swojego istnienia, więc w pierwszym momencie zobaczyłam jedną dziewczynę, to było jakieś tysiąc lat temu albo jeszcze więcej, na pewno to było w Euro- gdzieś w Europie. I co ta dziewczyna zrobiła? Kiedyś, kiedyś brzoza uratowała jej życie, więc ona wykonała taką ceremonię z, z dwoma kapłanami. Wszyscy byli ubrani w białe szaty i ona zrobiła taką ceremonię, że dała, pobłogosławiła to drzewo, by zawsze przynosiło szczęście i zdrowie i radość. Także ta informacja, to zaklęcie, jakby można było powiedzieć, nadal jest w świadomości tego drzewa. Więc jeżeli macie, jeżeli macie olejek z brzozy, to jest bardzo fajnie je używać, gdy czujecie się tacy nieswojo, gdy po prostu chcecie się uziemnić. Co to znaczy uziemić? Moim zdaniem jest to połączyć się z ziemią i połączyć się ze swoją wewnętrzną wiedzą poprzez ciało. Bardzo fajnym sposobem, jeżeli macie olejek z brzozy, posmarować na stopy, całe stopy i dobrze założyć skarpetki, bo stopy mają największe pory i ten olejek przenika od razu do naszego układu krwionośnego, powodując, że czujemy się bardziej spokojnie. No, wszystkie drzewa, wiadomo, nas uziemniają i sprowadzają nas z powrotem do ciała, tak ładnie mówiąc. Wiecie na, na pewno, że, znaczy, może niektórzy z Was robią tak, na Boże Narodzenie bardzo przynosicie do, do domu jemiołę. No, jemioła to, za, to nie jest po pierwsze, to nie jest, jemioła to nie jest nasze drzewo, też to jest e, tradycja albo celtycka, albo e, saksońska, czyli angielska. To nie jest słowi- nasza słowiańska tradycja. Więc jeżeli chcecie bo, By wasz dom był błogosławiony, by było dużo szczęścia i radości i takiej, można powiedzieć, rodzinnej atmosfery. Możecie wziąć zimą w okresie Bożego Narodzenia gałązki brzoski i, i wsadzić, wsadzić w wazon, żeby kwitły. Co nam brzoza mówi jeszcze? Że nasze, nasz, przypomina nam, że my zostaliśmy jako ludzie pobłogosławieni duszą. Że ważne, bardzo ważne w tym wcieleniu jest słuchanie duszy, co nasza dusza nam chce przekazać. I jeżeli słuchamy, słuchamy naszej duszy, czyli takiej cząstki wszechwiedzącej, to dusza zacznie nas przez, yy, przez życie prowadzić. I, i wtedy pokazuje się takie nasze, po, nasze takie wewnętrzne powołanie, nie? I też opowiada, y, że takie na, najlepsze, na, można powiedzieć, najważniejsze nasze emocje, czyli radość, szczęście, takie wysokie, wszystkie wysokie wibrac-, wibracyjne, one też są połączone z tym drzewem. Także ja mam czasami takie uczucie, jak jadę i jest taka alejka brzoz, to ja od razu czuję się spokojniejsza. Yy, można też zrobić po prostu iść do parku i przytulić do takiego drzewa, czy posiedzieć, czy pomedytować. Yy, brzoza jest takim yy, drzewem, które, które daje nam ko-, taką żeńską, kobiecą energię i przypomina nam o, o tym, że jesteśmy kreatywnymi istotami, o tym, że wyrażamy się poprzez taniec, poprzez, poprzez śpiew, poprzez, można powiedzieć, mądrość naszej duszy. Także to jest to, co chciałam Wam przekazać o, o brzozie. Bardzo ładna teraz na jesień jest brzoza, bardzo ładnego koloru jest, więc mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku i napiszcie komentarze, jeżeli e, lubicie, lubicie brzozę, jeżeli używacie tego olejku, jakie, jakie korzyści mieliście, bo jestem sama ciekawa. W każdym bądź razie żegnam się na tyle z Wami w ten niedzielny wieczór i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.